ZumiWideo prezentuje.
Witamy w firmie Cynel Unipress. Od ponad 25 lat wiodącego na polskim rynku producenta najwyższej jakości spoiw lutowniczych. Cynel wykorzystuje najczystsze dostępne surowce oraz unikalną na skalę światową technologię wysokociśnieniowej obróbki stopów metali. Technologia ta została opracowana w Instytucie Wysokich Ciśnień Polskiej Akademii Nauk. Procesy technologiczne wykorzystywane przy produkcji wyrobów firmy Cynel nie zanieczyszczają środowiska naturalnego, a w oparciu o własne badania i doświadczenia Cynel Unipress opracował technologię produkcji ekologicznych, bezołowiowych spoiw lutowniczych. Dzięki zastosowaniu nowoczesnej aparatury do analizy spektralnej jakość i skład stopu lutowniczego są na bieżąco monitorowane. W ofercie firmy znajdują się spoiwa ekologiczne pokrywające cały dotychczasowy zakres zastosowań tradycyjnych spoiw lutowniczych, jak również szeroka i zróżnicowana gama topników. Produkty firmy Cynel są bardzo doceniane przez klientów, a firma jest laureatem wielu prestiżowych nagród i wyróżnień.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.